Halo, halo, witajcie. Denominacje, doktryny, dogmaty. Ja się nie zajmuję religią. Ktoś napisał, żebym się nie zajmował religią. Się nie zajmuję religią, ja się zajmuję wiarą. Ten świat już zadbał o to, żeby wiara i religia były traktowane tak samo, był między nimi znak równości. To jest kompletnie co innego. Mnie religia nie interesuje. I zachęcam wszystkich do podobnego podejścia. Religia zajmuje się wypaczaniem, zmienianiem, wykrzywianiem przykazań Boga, stawianiem przykazań człowieka, zasad człowieka, norm człowieka, tradycji człowieka nad prawem Bożym. Tym się zajmuje religia. Każda jedna. Katolicy mają katechizm i naukę papieża. Protestanci mają Biblię Pawłową, czyli wykładnię protestancką, która rozumienie listów Pawła przekłada ponad wszystko, ponad całą resztę Biblii i całą resztę Biblii pod to dyktando tej wykładni listów Pawła podporządkowuje. To jest wszystko tradycja i wymysły człowieka. Ja się tym nie zajmuję, ja to krytykuję. I nikogo nie zmuszam do rozumienia Biblii już na czysto, bez tych tradycji, tak jak ja. Ja się dzielę moimi spostrzeżeniami. Chcesz obchodzić szabat? Obchodź. Nie chcesz obchodzić szabatu? Nie obchodź. To ty musisz to zbadać, podjąć decyzję i Bóg będzie z tobą ewentualnie o tym rozmawiał, dywagował poprzez to, co się dzieje w twoim życiu. A na koniec jest sąd. I każdy samodzielnie, bez pośredników, bez prawnika, bez przedstawicieli żadnych prawnych, bez organizacji religijnych, rozliczy się z nim. Ja mówię, że będzie ci łatwiej i dużo większy sukces, będziesz miał dużo większe szanse na sukces w tej kwestii, gdy zaczniesz samodzielnie rozumieć Biblię w całości. Bez nakładek protestanckich, katolickich, bez filtrów. Jeśli rozgryziesz te przekłady, które są zmanipulowane. Jeśli zaczniesz sam szukać. Musisz szukać. Większość ludzi w dzisiejszym świecie, w rozważaniach tych duchowych przynajmniej, twierdzi, że wie i znalazła. Na takim właśnie stanowisku stoją przeróżne denominacje, przeróżne wyznania. My wiemy i znaleźliśmy, do jakiego wyznania należał Jezus. Mesjasz, Jahusza, faryzeuszem był czy sadyceuszem? Który dogmat uprawiał?
No właśnie. A ile teraz mamy dogmatów? Myślicie, że któryś z nich uprawia, któryś od niego pochodzi? Naprawdę tak myślicie? No, więc reasumując, z każdym rozmawiam, nikogo do niczego nie zmuszam. Potrafię się zezłościć na tych, którzy nie znają pisma, a zachowują się, jakby znali. No i wtedy jestem bardziej ostry w komentarzach i wysławianiu się na ich temat. A tak to? No cóż, rób, jak uważasz. Trzymajcie się. Niech Najwyższy wam błogosławi.